Słuchajcie, żeby zarabiać pieniądze, to trzeba pracować. I nie ma w ogóle takiej możliwości, żeby brać od kogoś coś za darmo. Bo wcale nie sztuką jest dostawać coś za darmo. Sztuką jest na to zapracować. Wielu ludzi się zastanawia, dlaczego ja myślę jak pracoholik, dlaczego myślę o pieniądzach. Dlatego, że to jest podstawa życia. Pieniądze są potrzebne do tego, by przetrwać. To nie jest mit, to jest prawda. Ale jako, że żyjemy w takich czasach, w takich dosyć dziwnych czasach, gdzie pozwala się ludziom na to, by nie pracować, jest to niezrozumiałe. Człowiek musi zarabiać pieniądze, dlatego że chce przetrwać. A żeby zarabiać pieniądze, czyli przetrwać, trzeba pracować. Więc jestem jak najbardziej za tym, żeby ludzi zachęcać do pracy i jak najbardziej ich do tego namawiać. Trzeba pracować zawsze.